Cześć widzowie, dzisiaj otwieramy bardzo ładne pudełeczka, wcale nie podróby, bo ze szkolnego sklepiku, takich oto kart. Mm, Poczekajcie, ja to zaraz zrobię, to znaczy otworzę.
Z boku. No nie rób.
Okej widzowie, otworzyłem już. I kogo my tu mamy? Grimlado, Dani Olmo, nie wiem kto to jest.
Dani Ol... Olmo. Daj.
Kurde, no otwórz się. Yy,
Klachochun.
yy, Cing ciang ciang majtki ściąg. Barozowic.
Brozowic.
Brodowicz.
O. Messi!
Messi! Kurde, no wiedziałem, no wiedziałem, że będzie mnie.
Po co go prze... <laughs> No to po co go?
A nie wiem kto to jest, Bryla.
Arnautović. Bar...
Ronaldo, no kurde, no.
Ronaldo! No i po co ty to tak przecinałeś?
Ake, Ake, Ake. Alaba, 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 nie, nie, Alaba, Alaba.
Arab.